No to zaczynajmy. No to tak, mieliśmy babkę, która mieszkała w Teksasie. Lecz przedtem mieszkała w Polsce. A jak mieszkała w Polsce, to robiła jakieś dziwne rytuały.
Los secretos escondidos en la noche. Los antiguos dioses invocamos ahora la obra de la magia oculta.
Chcieli ją przez to do psychiatryka wysłać. Ale sprytna moja babka wyleciała do Ameryki. Po jakimś czasie przesyłała nam prezenty. Wszyscy z tego powodu się cieszyli, ale nie wiedzieli, że to część jej zemsty. Babka przysyłała nam często przyprawy, nawet były spoko, ale pewnego razu matka przyprawiła nową przyprawą od babki obiad i wszystkim zaczęło coś się dziać.
Slay!
No i tak oto umarli wszyscy oprócz mnie, bo wpadłam do szamba i walczyłam o życie.
Ty nie zostaw mnie!
Ale kontynuując, okazało się, że ta nowa przyprawa to prochy babki. Najprawdopodobniej babka była w Teksasie w jakiejś sekcie i rzucili na nią czar, potem ją spalili, wysłali jej prochy w opakowaniu kucharka. No i tak babka się zemściła, dobrze, że nikt z naszej rodziny.